Jak tam wrażenia z nowej Fifki? W końcu ta gra jest w miarę zbalansowana, są strzały z dystansu, strzały z główki, fajne wrzutki. Byłoby naprawdę przykro, gdy
Ja mógłbym grać tak w ataku cały rok, bo to jest fajne i mi się to podoba, ale cieszmy się tym, bo to jest 2-3 tygodnie max i cały fan będzie zabrany. Renifery zobaczą, że graczom się podoba. <gasps> Smith! Im się to podoba! Paczuj, paczuj!
2-3 tygodnie poszło troszkę szybciej. I już zaledwie po 5 dniach od oficjalnej premiery FIFA 22 doczekaliśmy się pierwszego patcha. I nie, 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 widzowie, nie jest to patch pokroju. Oj, tutaj herb niewyraźnie widać, zmieniliśmy to. To jest potężny strzał, jeżeli chodzi o gameplay gry, bo zostało znerfione naprawdę dużo rzeczy. Lubicie oglądać takie bramki? O Jezus Maria, jaka to jest... Jaka ty... Ojej. To lepiej się dobrze przypatrzcie, bo to może być ostatni raz, jak widzicie tego typu gol. No dobra, ale tak szczerze, co właściwie ten patch wnosi do FIFA 22? Jeszcze tylko zwrócę uwagę, że ja w tym odcinku będę poruszał sprawy gameplayowe, bo chociażby jeszcze zostały wprowadzone takie zmiany, że nie wiem, że piłkarz wychodzi o wiele później, jeżeli chodzi o animację walkoutu, czy do tej pory, jeżeli ktoś miał kartę FUT Heroes z Joe Cola, to nie mógł rozegrać meczu, być może nawet nie wiedzieliście, ale taki błąd był, również został podobno już naprawiony. Ale dzisiaj liczy się tylko to, co jest najważniejsze, a mianowicie gameplay. Oficjalna strona FIFA, jak widzicie, to jest dość mały update'ik, bo zobaczcie, tutaj tylko troszeczkę zmienili. <laughs> Ja pierdzielę, cała lista, zobaczcie to, to wygląda, jakby w ogóle ta FIFA nowiutka wychodziła. Czajcie to, ile zmian, masakra. My natomiast przejdziemy sobie do zakładki gameplay i tutaj wita nas pierwsza wiadomość, a mianowicie zmniejszono skuteczność interwencji bramkarzy, jeżeli chodzi o strzały oddawane wewnątrz pola karnego. I tutaj jeszcze jest taka notka, że szczególnie dotyczy to strzałów oddawanych około 11,27 metra od bramkarza, czyli takie strzały po prostu z pola karnego, a właściwie stąd, z miejsca, gdzie się strzela po prostu rzuty karne. I niby na pierwszy rzut oka jest to super zmiana, no bo pewnie też wiecie, że Mexu narzekał na to, że cały czas ci bramkarze bronią stuprocentowe sytuacje i ta zmiana w praktyce naprawdę wygląda nieźle, aczkolwiek wiem, że jest to już naprawdę rzecz, która o wiele zmienia gameplay gry i ta gra będzie się naprawdę mega różniła w przypadku tego, co widzieliśmy do tej pory. No bo jednak już ci bramkarze nie będą aż tak OP, jak to się mówiło właściwie od początku, że w tym roku bramkarze są naprawdę koksami. Prawdopodobnie to zostanie znerfione do takiego stopnia, że znowu będą ręcznikami, tak jak to było we wcześniejszych Fifach. Jeśli chodzi o kolejną zmianę, to nie jest ona aż tak istotna, ale myślę, że warto wspomnieć, że po prostu zwiększyli częstotliwość, w której podczas wykonywania wślizgu, jeżeli po prostu wykonujemy wślizg, to mamy większą szansę na odbiór piłki w momencie, kiedy ta piłka jest w ruchu. Wiem, że to jest trochę takie masło maślane, Ale ciężko to jest przetłumaczyć na język polski. Po prostu chodzi o to, że w momencie, w którym jakoś piłka się toczy, a my wykonujemy wślizg, to po prostu łatwiej jest tą piłkę zabrać. Kolejna zmiana na papierze również wygląda świetnie, ponieważ podczas teraz wykonywania rzutu rożnego, mianowicie kiedy drużyna będzie próbowała zrobić kontratak, to zawodnicy, którzy są ustawieni blisko linii środkowej, <laughs> będą mieli... Przepraszam, znowu zapomniałem wyłączyć. Już jak stary z mlekiem wrócił, to i wy wróćcie, zostawcie suba. Wracając już do zmiany, to ona jest na duży plus, przynajmniej na papierze. Wygląda to w ten sposób, że podczas wykonywania kontrataku z rzutu rożnego nasi zawodnicy będą teraz stać o wiele lepiej w środku właściwie boiska i kryć zawodników, którzy będą chcieli dokonać kontrataku. I to jest zmiana, jak mówię, na duży plus, bo teraz chociażby ja akurat mam Mbappe, no to jest bardzo szybki zawodnik i w momencie, w którym był rzut rożny i leciała kontra, to po prostu Mbappe ścigał wszystkich obrońców i leciał sam na sam. I mam nadzieję, że właśnie to nie jest tylko na papierze tak świetnie wygląda i po prostu w FIFA 22 będzie ta zmiana mocno widoczna, bo moim zdaniem był to duży problem. No i czas na prawdziwą zmianę. Dodano animację bramkarzom, która pozwala, jak tutaj jest fajnie napisane, obronić wysokie finezyjne strzały. Co tak właściwie równa się temu, że prawdopodobnie te wysokie strzały zostaną znerfione na rzecz tego, że bramkarze będą mogli je obronić przez dodaną nową animację. Tutaj jej jeszcze napisała, że po prostu robi to, aby bardziej urealistycznić wygląd bramkarzy i ich reakcje na właśnie tego typu strzały, ale wiadomo, o co chodzi, po prostu te finezyjne strzały moim zdaniem już nie będą tak OP i po prostu wszystkie strzały, jakie teraz będą leciały za pola karnego, już takie OP nie będą jak do tej pory, a moim zdaniem jest to no troszkę duży minus, bo jednak fajnie mimo wszystko jak te strzały takie leciały. Póki co jestem najbardziej zadowolony z tej zmiany, że w tym polu karnym podobno zawodnicy będą lepiej strzelać, bo to jest na duży plus. Aczkolwiek mówię, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało w praktyce, aczkolwiek ta zmiana, jak mówię, jest naprawdę potężna i mega wpłynie na gameplay, bo moim zdaniem już te finezyjne strzały z dystansu nie będą tak OP. Jeżeli chodzi o kolejny podpunkt, to jest to po prostu skopiowane to samo, co jest tutaj napisane. Dzięki EA. I tak dla odmiany kolejny podpunkt to też jest skopiowany podpunkt właśnie stąd, także rozumiem, jest to mały błąd i jej na pewno zdarza się pierwszy raz, więc tutaj nie ma co ich jechać. Kolejna zmiana to już na szczęście nie jest powtórka z góry, a mianowicie jest to poszerzony obszar, w którym po prostu podczas wykonywania rzutu wolnego może się to kółko znaleźć. Wiecie, chodzi o to, które po prostu mierzymy strzelając w miejsce, gdzie właśnie ten strzał chcemy oddać, czyli wiecie, to kółeczko podczas strzelania i ono teraz ma obszar poszerzony, czyli możemy nim jeszcze bardziej wyjechać, tak jak to było w poprzedniej Fifie, W tej FIFA natomiast był tutaj, wiecie, było po prostu to zmniejszone. Moim zdaniem, że lepiej było zmniejszone, no bo i tak większość z was po prostu celuje w światło bramki, tak jak ja. Wiem, że tam są różne sposoby, żeby tam strzelać, wiecie, po bokach i tak dalej. Ja się akurat na tym nie znam. Jest to zmiana nie aż tak istotna. No może mnie troszeczkę będzie denerwować, jak będzie to kółeczko bardziej wylatywać za strefę bramki, ale jak mówię, no tutaj zmiana niezbyt istotna. Kolejna zmiana dotyczy meczów kooperacyjnych oraz PS5. Na ten temat nie chcę się wypowiadać, bo ani nie mam tej konsoli, ani nigdy nie grałem w meczach kooperacyjnych, więc nie wiem, czy te problemy tam występowały, a natomiast jeżeli chodzi o PS5, to tutaj po prostu dodano jakąś nową funkcję do kontrolera, nie mam pojęcia, o co chodzi, jak mówię, niestety nie mam tej konsoli. Natomiast kolejną, jeżeli chodzi o gameplay, ważną zmianą jest to, że sędzia będzie teraz gwizdał więcej fauli, gdy zawodnik wykona z dużą prędkością po prostu wślizg, więc jest to moim zdaniem duża zmiana również, bo do tej pory te wślizgi były naprawdę używane przez znaczną część graczy, nie tak bardzo jak kiedyś, ale i tak te wślizgi były używane, no a teraz podobno sędzia będzie o wiele częściej obgwizdywał faul, więc jestem bardzo ciekawy, jak to będzie w samej grze wyglądać. Kolejne trzy zmiany dotyczą tego, że zwiększono efektywność również sędziów w przypadku kontaktu w polu karnym i nie będzie już tak dużo rzutów karnych gwizdanych po tym, jak został wykonany wślizg w odpowiednim czasie. Tak samo nie będzie już aż tak często tutaj, jakby to powiedzieć, gwizdanych fauli, podczas gdy był wykonywany atak dość lekki. Oraz tutaj zwiększono jeszcze efektywność sędziów w momencie, w którym podczas zderzenia z bramkarzem teraz już podobno sędzia będzie gwizdał o wiele więcej fauli, także są to kolejne trzy zmiany, które będą dokonane na sędziach. No i jeszcze w przypadku wyrzutów z autów podobno jest poprawiona ich celność i nie wiem, jakiś tutaj target selection, czyli po prostu w momencie, w którym obierzemy sobie jakiś cel, to podobno te piłki będą lepiej leciały do tego celu, to już pierdołki. Jeszcze z takich pomniejszych zmian, to w momencie, w którym ktoś wykonywał spóźnionego fake shota, to zawodnik po prostu podawał piłkę i podobno to też zostało zmienione. Tak w ogóle ten post został wrzucony przez EAG Zaro czy kogoś takiego, to jest EA Community Manager, czyli osoba wysoko postawiona, odpowiedzialna. Come on, to jest to samo, co było w poprzednim. In rare case player could take an poor touch i zobaczcie, i jest to samo jeszcze raz wklejone. No come on, stary, to już chyba z piąta wpadka. Ja wiem, że to jest tylko tekst i tak dalej, no ale kurde, kto to w ogóle kontroluje? Oficjalna strona FIFA Forums EA Sports. Post wrzucony przez EA Community Manager. O co tu chodzi? Jeżeli ktoś troszkę lepiej zna język angielski, to oczywiście podrzucam wam ten tekst w opisie, jeżeli chcecie się z nim zapoznać. Tutaj jeszcze takie głupoty pokroju, że czasami włosy były jakieś tam, nie wiem, blurry, czyli po prostu zamazane podczas jakichś gameplay i powtórek. To w ogóle nieistotne pierdoły, mnie to nie obchodzi, myślę, że tutaj nie ma co wam nawet tego mówić, bo to nie jest zbyt istotne. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie teraz w komentarzu, bo moim zdaniem jest to naprawdę duża zmiana gameplayowa. Ta FIFA 22 powoli moim zdaniem będzie zmieniała się FIFA 21, czego bardzo nie chcę.
Ale wszystko na to wskazuje i mam nadzieję, że to będzie wyglądało tak dobrze jak na papierze, a ta gra nie będzie kompletnie inna niż po prostu to było do tej pory.